Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emily's Holiday Season. Wiecie, co jutro jest? Jutro jest Mikołaj! Tak, jutro jest Mikołaj. I nie będzie jutro odcinka z naszą Emilą, będą inne odcinki specjalne, jeśli wszystko pójdzie po mojej myśli, mam na, a mam nadzieję, że pójdzie. Ale jutro jest Mikołaj, tak! Juhu, ja się cieszę, nie wiem jak wy, możecie napisać. Dobra, klikamy play. Idziemy do sklepu i z tej okazji, że jutro jest Mikołaj, to oczywiście yy, udekorujemy nasz hotel jakoś bardziej świątecznie, więc kupimy choinkę. Tak. E, na temat choinki sobie pogadamy kiedy indziej, dzisiaj nie. Ale dobra, my już będziemy mieli w naszej grze choinkę i zaczynamy sobie tak naprawdę ostatni dzień w naszym hotelu. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądała e, ta cała historia w tym miejscu. No ale dobra, zaczynamy. Ja, mamy choinkę! Ale tu jest pięknie. No, idzie Richard. Dobra, przyjdzie wieczorem. Oj. Nie mam pomysłów żadnych, chociaż on ma pewnie tak. <laughs> Franek, uratowałeś nas? Zawody tańca? Co? <laughs> Ja nie wiem, czy ja bym mu to powierzała. No ale dobra. Aha, mam z nim tańczyć. Emila, to jest zły pomysł. No ale dobra. Trzeba uratować hotel, nie? Zaczniemy oczywiście od kurczaczka. Jej, choinka! Ludzie zaczynają się schodzić. Kluczyk. Fajnie, że Paul nam pomaga. Na pewno się przyda pomoc. E, dobra, kurczak, żurawina i picie. Tak, no i tu to znowu. Jestem ciekawa, czy starczy, ale chyba starczy. Tak, no i tak jak już mówiłam, jest Mikołaj jutro. A skoro jest Mikołaj, to to oznacza, że będą prezenty. A jeśli będą prezenty, to nie wiem jak wy, ale ja bardzo często na Mikołaja dostaję słodycze. I ze słodyczami wiąże się też historia taka, że nie wiem jak wy, bo nie wiem jak jest teraz i w ogóle nie wiem, czy tak jest wszędzie, bo to jest historia e, mojego dzieciństwa, ale mój tata w pracy dostawał paczki pracownicze takie dla dzieci e, ze słodyczami.
I właśnie mniej więcej w okolicach Mikołaja te paczki były. I nie wiem, czy wy też dostajecie. Możecie napisać, czy, czy wasi rodzice dostają coś takiego w pracy, czy to jeszcze jest. Ja zawsze czekałam i zawsze patrzałam, jak mój tata przyjeżdżał z pracy przez okno, czy już ma te siatki ze słodyczami, bo naprawdę bardzo na nie czekałam. Te siatki były wypełnione słodyczami po brzegi. Najczęściej. I to było coś, na co tak bardzo czekałam, że i byłam bardzo przywiązana do tego i kiedy już przekroczyłam ten wiek, że już mi się paczki nie należały, to byłam <laughs> bardzo smutna z tego powodu. Wtedy jeszcze mój brat je dostawał, bo między nami jest trzy lata różnicy, więc on dostawał potem jeszcze paczki przez jakiś czas, ja już nie, ale no jednak były. Ale kiedy ja dostałam swoją ostatnią paczkę, to byłam bardzo, bardzo smutna i do dziś to pamiętam. I dlatego też Mikołaj bardzo mi się kojarzy yy, właśnie ze słodyczami. Nie wiem, czy wam też. Możecie napisać. Też kojarzy mi się z tymi takimi yy, Mikołajami z czekolady, które <laughs> często była wątpliwej jakości, ale to nie, też nie o to chodziło, nie o smak chodziło w tych Mikołajach, tylko właśnie o to, że, że były. Bardzo często też yy, babcie dają wnukom właśnie te Mikołaje z czekolady. I uważam, że to jest urocze. I właśnie dzisiaj chciałam sobie z wami pogadać o słodyczach na Mikołaja. Czy dostajecie, czy lubicie? Właśnie, czy dostajecie te paczki? Czy już tego nie ma? A może w ogóle nigdy nie słyszeliście o czymś takim? Ale ja wam powiem, że tam zawsze było wszystko i były słodycze naprawdę dobrej jakości. Kinder, najczęściej Kinder czekolada. Jak ja byłam dzieckiem, to Kinder czekolada to był po prostu rarytas. I jak były w paczce Kinder czekolady, to to, albo Kinder niespodzianki, to to już w ogóle był szał. I jak tak sobie teraz o tym myślę, to aż normalnie mam takie, wiecie, <laughs> nostalgię i wzruszenie, bo, bo to są rzeczy, które już tak naprawdę nie wrócą, a które bardzo mi się kojarzą ze świętami. No i teraz już sobie, że tak powiem, sama robię takie paczki, czyli kiedy przychodzi Mikołaj, to kupuję sobie słodycze i sobie poprawiam jakoś ten humor i zawsze o tym myślę, że te paczki kiedyś tam były. I to są super, super fajne wspomnienia. Dobra, nawet nam jakoś idzie, powiem wam szczerze. Jestem aż zaskoczona. Posprzątaj, a my wstawimy sobie tutaj to. Zrobimy szaszłyka dla tej dziewczynki. Dobra. Coś ten listonosz często do nas przychodzi. Chyba nas lubi. <laughs> Okej, tu. Jak na razie spaliłam tylko jednego kurczaka przez całą grę, więc to jest całkiem niezły osiąg, tak myślę.
Mm. Szkoda, że tu nie ma y, słodyczy, ale myślę, że będą później, tak mi się wydaje. Też kiedy y, wybierałam grę tutaj, to grałam w wersję tego Emily's. Jest taka edycja świąteczna. To jest chyba Emily's New Beginning, tak mi się coś wydaje. I jest Christmas Edition. I grałam w to, to jest na przeglądarkę, także możecie sobie znaleźć i poszukać, ale ja chciałam, i pograć, ale ja chciałam po prostu znaleźć grę, która będzie dłuższa, a nie taka, taka krótka, a tamta wydawała mi się krótka, więc, więc wybrałam tą i chciałam też grę, która nie tylko będzie taka, wiecie, typowo świąteczna, ale tutaj też są elementy zimy po prostu i wiecie, liczę na to, że grając w tę grę przywołam śnieg i, i, i będzie tak fajnie, ciepło. <laughs> Śnieg i ciepło, ale wiecie, ciepło w sensie atmosfery. To jest właśnie fenomen śniegu, że mimo, że on jest i teoretycznie jest zimno, to kiedy jest grudzień, to ta atmosfera jest taka ciepła i rodzinna. Wszyscy się cieszą, są tacy mili. I ja to bardzo lubię. Wiem, że to jest tylko raz w roku i szkoda, że to jest tylko raz w roku. No ale tacy są ludzie, wiecie. Potrzebują specjalnych bodźców, żeby być dla siebie miłym. Niestety. Ale dobrze, że chociaż, że chociaż raz w roku tak jest. Dobra. Um, mhm. Kasujemy, posprzątamy, przemieszamy jeszcze ten garnek. Koniec dnia! Znowu mamy eksperta. No, ten jeden dzień to był wypadek przy pracy. I co teraz się stanie? O, wszyscy przyszli? O co chodzi? Czy ktoś mi się tu będzie oświadczał? A nie! Dobra! Jej, gingerowa ogar. Przecież tutaj będzie ten konkurs teraz. Mhm. Okej. Że niby muzyczka. O co chodzi? <laughs> Okej, dobra, to teraz muszę się skupić. Ten. Okej. Masakra, to jest trudne! Jak się pogubię, to się będziecie śmiać.
Pomyłka! Przegrałam! Nie, tu miałam kliknąć. O, o. Angela wygrała! O! Jej! Udało się. W sensie, no nam się nie udało, ale Angela nam pomoże. No tak, jesteś lepsza. Ja nie umiem tańczyć. <laughs> Bardzo śmieszne. Okej. Ukończyliśmy ten dzień. Okej. No i chodźmy do sklepu. trzysta nam zostało, czyli nas na nic nie stać. No chyba, że na jemiołę. Hmm. Nie, nie będziemy tego kupować. Po co nam jemioła? Nie, nie chcemy jemioły. Może zostawimy sobie te pieniądze po prostu na następne miejsca. No i co? Zaczynamy ostatni dzień. Ostatni dzień w naszym Snackford Hotel. Dobra. Idzie Franek. Richard. No, zrobiłeś obliczenia i... O! Super, że mamy więcej pieniędzy. Tak. Będzie remoncik. Mhm. Okej. Będą podpisywali umowę. Dobrze, no... Mhm. No okej. Paul and Richard want your attention. No dobra. To będzie trudne. Eee. Tak, napisał piosenkę. Mhm. Co jeszcze tego kurczaka wstawię? Może nam się uda. Jak się spali, to trudno. Ale wiecie. Um, um, tu trzeba to. I teraz tak, ciacho i szaszłyka. No, dawać go. Tu skasować, yy, ogarnąć to. Mysz. Kurier. Richard. Paul. Ale to jest nie fair, ja jestem jedna, sama, do nich wszystkich. No i spalił się jednak, kurczę. <laughs> Kurczę, kurczak się spalił. Dobra, wstawimy nowego. Tu damy paczkę, skasujemy.
E, damy mu kluczyk. E, tu zajmiemy się kurczaczkiem. Co ty byś chciała, pani kochana? Właśnie kurczaka i to. I co ja tak mam cały dzień? Ja nie dam rady. Ludzie, miejcie litość. Przemieszać to, bo wykipi. Zebrać kaskę. Pogadać z nim. Teraz z nim. Niech sobie już idzie. Posprzątać stolik. Gazetki. Kurczak i jagnięcinka. Powiedzmy, żeberka. Aha. Dobra. Skasuj. Weź wodę, weź to mięsko. No zaraz. Okej, tu z nim pogadaj, bo się zdenerwuje. Z nim też. Skasuj tu. Okej. Wow. Dobra. Dwa te szaszłyczki. Raz, dwa i dwa ciacha. No dobra. Udało się. Pogadamy z nim póki czas. Mhm. E, żurawina i ciasto fajnie, bo szybko pójdzie. <laughs> Nie trzeba smażyć żadnego mięsa. Aha, kluczyk możemy odwiesić. Pogadamy z nim. No tak, bardzo świetnie się czuję, wiesz? Muszę sobie radzić ze wszystkim sama. Pani liścik. E, ciastko i tu. Fajnie. Nawet jakoś idzie. O, o. No. O, o nie, będzie duże zamówienie. To, to ja lepiej z nim pogadam najpierw. No, no, ty mnie tu nie, nie bierz pod włos. Kluczyk. Proszę bardzo. Żurawina razy dwa, ciasto, listonosz, e, szaszłyk. Szybko! Podajemy gościom i gadamy z nim. I z nim. E, I tu szaszłyczek. Orężatka podajemy, kluczyk odwieszamy. Wow. Nieco hardcore. Jeszcze umyjemy stolik. Tutaj będzie pani miała zamówienie. Na całe szczęście proste. Podajemy, kasujemy, gadamy z nim. O, o, dużo ludzi. Co byś chciał? List. Dobra, masz i uciekaj, bo zajęta jestem. <laughs> Zarobiona jestem. E, dwa napoje, żurawinka i szaszłyk będzie się robił. Pol, nie schodź na razie, bo nie mam na ciebie czasu. E, odwiesimy kluczyk, pogadamy z Richardem. Tak, no ja wiem, że on jest geniuszem, wiem. Dwa razy kukurydza. Paul idzie. Gadamy z nim, niech ucieka. O nie, żurawina.
E, skasuję, skasujemy pieniążki, oddamy kluczyk. Proszę. Pogadamy z nim. Weźmiemy kuriera. Weźmiemy szaszłyka. O nie, co za masakra. Dam radę. Moc świętego Mikołaja będzie mnie prowadziła przez ten odcinek. <laughs> Właściwie już na jego koniec. Ale damy radę. Dobra, pogadamy z nim, bo się zdenerwuje. List, proszę bardzo. Kluczyk do odwieszenia. Tu kasujemy to, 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 to. Paul, bądź litościwy. <laughs> Wiadomo. Kto jak nie ja. Rozjaśnia to miejsce swą cudowną osóbką. Yy, kurczak i ciastko. Masz, dziewczynko. Jeju. Jeszcze trochę tego dnia przed nami, ale damy radę. Dobrze. Bo jak nie my, to kto? Kluczyk, proszę bardzo. Kurczak razy dwa. Ciacho i to. Proszę, nie chciej kurczaka, bo nie dam rady. Okej, tu przemieszaj. E, ciacho i szaszłyk. Podaj. Paczkę podaj. Skasuj. Gadaj z jednym. Gadaj z drugim. Skasuj. <laughs> Emila, dam radę. E, ciacho i to. Podaj. Idźcie, bo ja... No i weźmie mi tego ostatniego kurczaka. I co ja zrobię, jak ktoś będzie chciał kurczaka? Mam nadzieję, że już nikt nie będzie chciał. Albo dobra, wstawię, może mi się uda. Dobra. Już. Ale on mnie czaruje, ale on mnie czaruje i myśli, że mi się, że mnie to cieszy. Ja nie wiem, czy mnie to cieszy. Emila, cieszy cię to? Nie jestem przekonana. Um, um. Dobra, gadam z jednym. Gadam z drugim. Ogarniam tego kurczaka, bo się spali niepotrzebnie. Dajemy mu to i to i kasujemy. Bierzemy tego kurczaka. Smażymy jagnięcinkę dla tej pani. Wiem, że tamci byli pierwsi. Podajemy. Jagnięcinka i szaszłyk. Szybko. Tam dam. Wymieszaj!
Skasuj. Widzicie? Chcieli kurczaka i teraz bym musiała czekać długo. Ojeju, co za emocje. Jak się mam? Bardzo śmieszne, naprawdę. Uwielbiam takie pytania, kiedy naprawdę nie mam czasu. No. Ha, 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 jestem pro. Okej. Jeszcze sprzątniemy stolik pięknie. No i kto jest najlepszy? Ja jestem najlepsza. Taka prawda. Jej, ekspert! Ura! Uhu, udało się! I co teraz? <laughs> Emilka poszła. Ski, aha. <laughs> O. Ten Richard jest troszeczkę dziwny, nie sądzicie? No właśnie. A. Mhm. Ale oni rywalizują to Emily? Oho! Emila, tutaj się coś... <laughs> Haha, nie zostanie. Dokładnie. Ochrzań go. Oni są wszyscy dziwni, nie sądzicie? To jest takie, takie dziwne zaloty. <laughs> Dokładnie, przerwa. Ani jeden, ani drugi. Emily bardzo mądra dziewczyna. Jej! Ukończyliśmy. Ukończyliśmy pierwszą lokację. Super, bardzo się cieszę. No tak. Jeśli się Wam podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. Pamiętajcie, że jutro Mikołaj i życzę Wam, żeby ten dzień był super. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!